Drodzy Państwo, jeśli myślisz, że już nic nie da się zmienić, to zmień myślenie. To jest motto, to jest jedno z tych mott zimnolubnych, czyli osób, które udowadniają, że no, praktycznie możliwe, niemożliwe nie istnieje. Żyją z zimnem w zasadzie za pan brat, wychodzą w góry i tymi wyjściami jeszcze udowadniają, że mogą pomóc innym. Na czym to zimowe wyjście w niecodziennych strojach, drodzy Państwo, polega, jak te akcje pomocowe wyglądają, o tym już za moment będziemy rozmawiać w programie Witaj Wielkopolsko.
Macieja znam już kilka lat. Niemalże rok temu Maciej rzucił pomysł, żeby wejść na Śnieżkę w samych szortach zimą, w śniegu, na mrozie, bez koszulek. No ja, nie zastanawiając się długo, zgodziłem się na to, bo już od jakiegoś czasu szukałem na siebie jakiegoś pomysłu. W sensie szukałem wyzwań, chciałem, chciałem coś, coś zrobić e, takiego niecodziennego, e, coś, co będzie wymagało dosyć długich przygotowywań i, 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 i żebym się musiał no tak mocno do tego spiąć.
Jeszcze nie poznaliśmy chyba swoich granic do końca. Najdłużej, ile mi się tutaj udało wysiedzieć, to jakieś dwadzieścia minut.
Głowę zanurzyć to jest naj, najtrudniej. Tak, są pierwsze etapy, najpierw właśnie powiedzmy do piersi, później ręce, bardzo, bardzo ciężko, bo ręce są bardzo ukrwione.
Dla mnie jest to w pewnym stopniu przełamywaniem jakichś swoich słabości i też jestem osobą ciepłolubną. A teraz to już jest jakby inny poziom i ciężko to do końca wytłumaczyć. Mi to po prostu sprawia dużą radość.
Miało nie wiać!
Mi to po prostu sprawia dużą radość, mówi Maciej Szyszka, przedstawiciel zimnolubnych Mastering Body and Mind. Witaj, dzień dobry w studiu. Maciej, skąd u ciebie zamiłowanie do zimna? Powiem więcej, zamiłowanie do ekstremalnego zimna, bo to, co widzieliśmy przed chwilą na fragmencie reportażu, e, ja też lubię zimno, ale to już jest chyba zimno ekstremalne.
No, można powiedzieć, że jest ekstremalny, dlatego że, że gdzieś tam w tym zimnie, idąc coraz dalej, stara się przekraczać jakieś te granice, także jak najbardziej może to być ekstremalne z punktu widzenia osoby, która tego nie robi, ale jeżeli ktoś to robi, wykonuje, to, to jest to tak zu- zupełnie normalna rzecz, <laughs> można powiedzieć.
Ale to nie jest tak, że do tego można się przygotować w tydzień. To nie jest tak, że wychodzicie, tu już odkryjemy jakąś tajemnicę, o której za moment porozmawiamy, że wychodzicie w samych szortach, bez koszulek, w temperaturze Nie wiem, minus dziesięć, do tego w ekstremalnie silnym wietrze idziecie sobie na Śnieżkę. No z marszu tego się zrobić nie da.
Mhm. Tak, tak, jak najbardziej. Trzeba się przygotować, trzeba być przede wszystkim w dobrej kondycji fizycznej, to jest ważne. Trzeba wcześniej już ten układ sercowo-naczyniowy mieć sprawdzony, żeby to nie był pierwszy kontakt, żeby nie było jakiegoś takiego szoku, bo jakby nie było, no w zeszłym roku na przykład było minus trzydzieści stopni, także no jest to bardzo, bardzo niska temperatura. No i oczywiście trzeba mieć ten kontakt już wcześniej z, z zimnem i, i być z nim obyty i przede wszystkim je lubić, nie? Żeby, żeby to nie, nie był pierwszy raz. Nie?
Po co to robicie? Pytam o, o takim wychodzeniu w góry, o takim ekstremalnym hartowaniu własnego organizmu. To jest sposób na życie, to jest sposób na zdrowie.
Tutaj jest sposób na, powiedzmy, zdrowie, ale też robimy to tutaj jako akcję charytatywną, także mamy też taki drugi cel. Wiemy, że no, nie jest to w tej chwili w Polsce jakaś popularna metoda e, chodzenia po górach, także na pewno przyciąga uwagę i staramy się zrobić coś dobrego, zwracając na, na siebie uwagę po prostu.
Do tej akcji charytatywnej za moment wrócimy. A czym jest dla ciebie trening holistyczny?
No, staram się rozwijać we wszystkich aspektach tak naprawdę, czyli tak samo jeże, je, zimno jest bardzo fajnym elementem, które i kształtuje w jakiś tam sposób ciało, które musi się zaadoptować, ale przede wszystkim psychikę człowieka, bo tak naprawdę ciało każdego jest przystosowane do tego zimna. Ale głównie to, co nas zatrzymuje, to jest, to jest nasza głowa.
I niechęć?
No to zawsze będzie jakiś dla nas taki pierwotny lęk tak naprawdę i zimno zawsze było wyjściem poza strefę komfortu. Nie było to takim miejscem, gdzie człowiek mógł się zregenerować i odpocząć, tylko zawsze wiązało się z jakąś walką i trochę staramy się przeciw tej naszej naturze zadziałać i zakodować sobie, że to jest jednak przyjemna, fajna rzecz, tak, dlatego to zajmuje, zajmuje trochę czasu.
Mówisz, że zatrzymuje nas głowa. Zastanawiam się, jak to zahamowanie w tej głowie przełamać. Co zrobić, by, by to swoje myślenie zmienić?
Ważne jest, żeby po prostu robić to metodą małych kroków i, i pokazywać naszemu organizmowi i sobie, że, że to jest całkiem przyjemne, zaczynać bardzo, bardzo, bardzo powoli i nie starać się robić tego siłowo, bo z zimnem i tak nie wygramy, więc musimy się po prostu z nim zaprzyjaźnić i to jest bardzo istotne.
Ty nie zaczynałeś swojej przygody z górami od takiego ekstremalnego chodzenia, bo z tego, co wyczytałem, to na początku były żagle, potem było pływanie, a więc de facto no, żagle kojarzą nam się z czymś absolutnie przyjemnym.
Mhm.
Mazury, cud natury, piękne słońce, przyjemny wiatr i temperatura raczej komfortowa.
<laughs>
No pływanie także, bo w tych basenach no to nie mamy wody o temperaturze, no nie powiem, że ujemnej, ale kilkustopniowej, więc ta twoja przygoda ze sportem nieco inaczej się zaczynała.
No inaczej, chociaż akurat jeżeli chodzi o żeglarstwo, to to nie było takie pływanie przyjemne. <laughs> Z tego, co ja pamiętam, dlatego że jednak tam było tak naprawdę zimno i jeszcze nie było e, takich, powiedzmy, pieniędzy, żeby kupować stroje odpowiednie do tego i pływało się tak naprawdę w dresie i, i w Ortalionie z, ze sklepu papierniczego.
Mhm.
Także też potrafiło być zimno, a sezon zaczynał się już tak na, w kwietniu, a kończył się na początku listopada. Ja pływałem bardziej sportowo, więc, mhm. więc to też było inne trochę podejście.
Teraz postanowiłeś, znaczy nie teraz, bo to nie jest pierwszy rok twojej działalności, postanowiłeś pójść w takie sporty, o właśnie, jak widzimy w tej chwili ekstremalne, to jest Śnieżka z tego, co, co widzę. Jak wiele osób udało się przekonać tobie do tego typu akcji, tego typu wyjść w góry, bo to są już konkretne grupy osób, nie jesteście kilkuosobowym zespołem.
Mhm. Tak, tak. W zeszłym roku było to sto dwadzieścia ponad osób. Także bardzo duże jest zainteresowanie. I myślę, że ono będzie rosło tak naprawdę, bo wiele osób zaczyna interesować się swoim zdrowiem i jakimiś naturalnymi metodami też leczenia, żeby, żeby nie stosować na przykład leków, a wzmocnić swoją odporność.
Kiedy ostatni raz byłeś chory? Nie pamiętam.
Nie zdarza mi się. No nie, nie pamiętam, czyli bardzo, bardzo dawno to musiało być.
Czy coś w tych krioterapiach, które gdzieś sportowcy stosują, które gdzieś są w modzie, w modzie no, no są sprawdzonymi metodami leczenia, coś w tym jest, że to zimno wpływa pozytywnie na, na nasze organizmy?
Tak, tak. No, zawsze mieliśmy do czynienia z zimnem i wykształciliśmy sobie wszystkie mechanizmy, jeżeli chodzi o pracę organizmu, jak sobie z tym zimnem radzić, ale w tej chwili po prostu odchodzimy od tego. Wiadomo, że ciepło jest dla nas komfortem i staramy się to ciepło przynosić w każdą y, sferę tak naprawdę życia, czyli y, w domu trzymamy to ciepło, wsiadamy do samochodu, w samochodzie jest to ciepło, przechodzimy szybko do pracy, w pracy mamy to ciepło i to trochę upośledza nasz organizm.
Mhm.
Nie jest wystawiany na te próby, które był wystawiany kiedyś i, i które go nauczyły tak naprawdę funkcjonować.
Mówim, mówiłem, że wrócimy do tych charytatywnych akcji, bo w tym roku kolejna przed wami. Kiedy, gdzie idziecie, w iloosobowym składzie, no i kogo chcecie wesprzeć i w jaki sposób?
W tym roku będziemy wspierać Oskara, nas, który jest wspierany przez Fundację Się Pomaga. Będziemy wchodzić na Śnieżkę, tak jak zawsze, czarnym szlakiem, bo to jest taki pewny szlak, który nie jest zamknięty, nie ma tam zagrożenia lawinowego, nawet jak są bardzo trudne warunki śniegowe. I planujemy to zrobić trzynastego piętnastego grudnia w tym przedziale, dlatego że musimy tam dojechać na miejsce i mamy ewentualnie dwa dni, jeżeli, jeżeli moglibyśmy wybrać lepsze warunki pogodowe.
Okno pogodowe, jak to się mówi w górach.
Tak, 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 okno tak zwane pogodowe.
<laughs> Kim jest Oskar i jak, w jaki sposób wybieracie tę osobę, którą chcecie, której chcecie pomóc?
Wybieramy tak, że osoba, której pomaga, po, pomagaliśmy w zeszłym roku, pokazuje nam taką osobę, którą, która potencjalnie potrzebowałaby wsparcia i mhm. opieramy się na zdaniu tej osoby, której już pomogliśmy. Drugim warunkiem jest to, żeby ona była w Fundacji Się Pomaga, dlatego że wiemy, że te osoby są zweryfikowane przez tą fundację, że to jest pewna osoba i nie będzie, nie, nie, nie trzeba się bać o jakieś tutaj No, żeby nie było problemów jakichś, powiedzmy.
Jeżeli chodzi o, o osoby, które by chciały do tej akcji jeszcze się dołączyć, mówisz trzynastego piętnastego grudnia, no to jest środek zimy, nie czarujmy się tym bardziej na, na Śnieżce, gdzie wiatr potrafi wiać z prędkością, nie wiem, osiemdziesiąt kilometrów na godzinę na pewno, jeżeli nie, <laughs> nie właśnie, jeżeli nie więcej.
Tak, tak. No i więcej.
E, załóżmy, że chciałbym do was dołączyć, mamy wrzesień, październik, listopad, połowa grudnia, trzy miesiące zostały. Chyba nie ma szans, żebym w szortach gdzieś tam z wami wyskoczył w góry i tę przebieżkę na Śnieżkę zrobił.
No szanse są, ale, ale trzeba byłoby się naprawdę wziąć za treningi. <laughs>
Za, za treningi, jakiego typu to są treningi generalnie?
Treningi fizyczne przede wszystkim, czyli, czyli no jednak tam jest podejście dosyć strome pod tą górę, żeby, żeby być przygotowanym, żeby nie mieć z tym problemu. No i jakaś adaptacja do zimna też byłaby wskazana, dlatego że no, no tak z marszu wejść może być duży szok.
Czyli ten rok sobie muszę odpuścić, mogę wesprzeć zbiórkę, ale, ale za rok włączyć się, włączyć się każdy może.
Tak, tak, tak. <laughs> Zapraszamy.
A jak ta poprzednia akcja wypadła, którą robiliście?
To znaczy mniej więcej, jeżeli chodzi o finansowe sprawy, to około dwudziestu tysięcy zebraliśmy na każdą akcję, którą, czyli już jakaś tam realna pomoc.
Mhm.
No i też bardzo fajnie, też myślę, zwróciliśmy uwagę, Matylda, której pomagaliśmy w zeszłym roku, jest w Stanach na operacji, także generalnie zbiórka się udała, nasze wsparcie też było jakąś tam cegiełką, żeby, żeby, żeby to doprowadzić do końca.
Czyli raz realna zbiórka finansowa, bo to się te pieniądze udaje zebrać, a dwa zwrócenie uwagi także na problemy tych, którzy tej pomocy również i waszej potrzebują.
Tak, tak.
Dzięki serdeczne.
Mhm, tak, jak najbardziej.
Maciej Szyszka, Zimnolubni Mastering Body and Mind. Jeżeli ktoś nie ma pomysłu na, na weekend trzynastego piętnastego grudnia, a jest w dobrej kondycji fizycznej i psychicznej też, żeby się <laughs> ze Śnieżką zmierzyć, to, to zapraszamy do kontaktu.
No, przede wszystkim.
Dzięki, dobrego dnia życzę.
Dziękuję bardzo.